Nowa pierwsza dama Marta Nawrocka od pierwszych dni budzi ogromne emocje. Jej stylizacje. Klasyka z nutą nowoczesności, pastelowe garnitury, eleganckie płaszcze, czasem srebrne szpilki, które wywołały lawinę komentarzy. Eksperci porównują ją do Jackie Kennedy czy Melanii Trump, stonowana elegancja, dopracowane detale, idealne fryzury. Ale to nie koniec. Nawrocka potrafi zaskoczyć, pojawił się nawet tatuaż nad kostką, co dla jednych było powiewem świeżości, dla innych powodem do krytyki. I właśnie krytyki jest sporo. Internet zalała fala hejtu, wytykanie przeszłości, porównania do poprzednich pierwszych dam, a nawet ataki na rodzinę. Najostrzejsze komentarze trafiły do prokuratury. Sama Nawrocka zapowiada walkę z hejtem i wsparcie dla młodych w sieci. Ikona stylu czy obiekt krytyki? Jedno jest pewne, Marta Nawrocka nie pozostawia nikogo obojętnym. A ty co myślisz o jej stylizacjach? Czy jesteś na tak?